Bohaterka kolejnej metamorfozy, Monika Tracka, do Wrocławia przyjechała z Jeleniej Góry.
Pani Moniko, ja mam wrażenie, że Pani jest osobą, która nie ma problemu z podejmowaniem decyzji.
Tak, nie mam.
Dobrze czytam z Pani oczu?
Dokładnie tak i dlatego podjęłam taką decyzję, żeby znaleźć się w tym programie. Mam jakieś tam pasje, swoje zainteresowania. Uwielbiam góry, spacery po górach. Owszem, rodzinnie też to robimy. Mam takie fajne towarzystwo swoich babek, kumoszek, tak to nazwę. Wypadamy w różne miejsca. Jest to na przykład wodospad.
To co tam robicie w tej przesiece?
Kąpiemy się w wodospadzie, morsujemy od roku czasu i robimy to przed pracą o 6 rano.
Co chciałaby Pani, żeby teraz się wydarzyło w Pani życiu?
Chciałabym zmienić siebie i wewnętrznie, i zewnętrznie. I u mnie to tak wszystko chyba wygląda, że ja bardzo coś chcę, to zaraz muszę tego spróbować i zobaczyć, czy byłoby fajnie.
Rozumiem, że jest Pani gotowa, przygotowana, lekko zaniepokojona, ale to chyba naturalne.
Jestem. Troszeczkę.
Bardzo mocno trzymam kciuki za Panią, ale też za reakcję męża.
Bardzo dziękuję.
<laughs>
Dzień dobry panią.
Czekamy na panią. Zapraszam serdecznie.
Ślicznie.
Czy mogę pomóc?
Chciałam poprawić przede wszystkim bruzdy, które mam. Może udałoby się coś zrobić ze zmarszczkami. Przy uśmiechu marszczę często czoło.
Proponowałabym dla Pani zabiegi z użyciem ultradźwięków. Na skórze nie będzie Pani widziała żadnych oznak wykonanego zabiegu, jedynie te ultradźwięki przenikają przez skórę i w konkretne miejsce trafia ta moc ultradźwięków.
Mhm. No, rozumiem.
Pełny efekt jest osiągany po 3 miesiącach i utrzymuje się od 2 do 3 lat. Tym samym urządzeniem chciałabym również podziałać tutaj w okolicy oka.
Mhm.
Bardzo byśmy uzyskały ciekawy efekt podniesienia linii brwi. Oczywiście standardowe zabiegi z użyciem toksyny botulinowej, wypełniaczy, tak żeby tę twarz odmłodzić, spłycić bruzdy, zniwelować zmarszczki.
Mhm. A smarować buzię czymś mogę, czy raczej nie? Stosować żadnych kremów?
Po zabiegu zalecimy Pani kremy takie typowo regenerujące, przyspieszające regenerację naskórka, odżywcze i pielęgnujące.
Super.
Wykonujemy mój ulubiony zabieg. To jest mało inwazyjny, a przynosi świetne rezultaty. Jesteśmy w połowie zabiegu ultradźwiękami. Proszę spojrzeć, linia brwi. Widzimy kilka milimetrów podniesioną. I proszę pamiętać, że jest dopiero 20% ostatecznego efektu. Pani Moniko, widzimy?
Tak, ja widzę naprawdę dużą różnicę. Zupełnie inaczej oko też wygląda. Żuchwa mi się bardzo fajnie podniosła. Widzę już różnicę, że jest skóra bardzo napięta, naprawdę rewelacja.
U pani Moniki po lewej stronie został wykonany zabieg za pomocą fal radiowych. Skóra nabiera jędrności, elastyczności i podnosi owal twarzy. Policzki są pięknie podniesione.
Zmarszczki się wygładziły. Kompletnie nie mam tych zmarszczek, które miałam wcześniej. Mam nadzieję, że pani mi prawą stronę zrobi, żeby wyglądała już naprawdę super.
Oczywiście, jak najbardziej. Tylko chciałam, żeby...
No, martwi mnie ten fakt i dlatego wolałabym, żeby <laughs> tutaj pani Zoja dokończyła swoją pracę.
U pani Moniki widzę z profilu, że dolna warga jest trochę mniej wydatna niż górna, w związku z czym z tego co wiem, z kanonami piękna dolna warga powinna stanowić 2/3 w stosunku do górnej. Będziemy się skupiać tylko na tym, żeby poprawić kontur, delikatnie zarysować i poprawić tą asymetrię.
Warto cierpieć dla urody, no. Żeby być pięknym, trzeba troszeczkę pocierpieć, no. Kobiety tak mają, faceci tego nie rozumieją. <laughs> Myślę, jak do tego dojdą i włosy, i stylizacja, to naprawdę będzie fajnie, że to będzie taki efekt wow dla mnie.
Pani Moniko, ponieważ chcemy zadbać o czoło przede wszystkim, dopełnimy efektu ultradźwięków toksyną botulinową.
Pełny efekt metamorfozy Moniki Trackiej mogą Państwo zobaczyć w ostatnim odcinku naszego cyklu Piękna na wiosnę już 9 czerwca.